Bez kitu, jest to chyba najpiękniejsza panorama, jaką kiedykolwiek widziałem w życiu. A trzeba podkreślić, że trafiliśmy do tego hotelu dosyć przypadkowo. Podobnie zresztą, jak przypadkowo znaleźliśmy się w Malezji. Jak długo tutaj zostaniemy? Co tu będziemy robić? Dlaczego w ogóle tutaj jesteśmy? Bo Malezja, choć była w naszych planach, to raczej takich planach awaryjnych. I cóż, musieliśmy użyć tego planu awaryjnego i jesteśmy w Kuala Lumpur, stolicy Malezji. Zapraszamy na nowego vloga.
Pierwsze godziny w Malezji nie przywitały nas y, zabiło. Mam nadzieję, że to będzie taki parszywy początek fajnej przygody jak w Wietnamie. Wylogowujemy się z hotelu, ale zaraz wam powiemy, co w ogóle się działo wczoraj, bo nie nagrywałam wczoraj nic.
I mamy bilety do Kuala Lumpur. Bilecik taki to około czterdzieści złotych z Johor Bahru. Więc yy, spoko, nawet nie jest zła cena. Ale patrzcie, jakie jest. Są to co prawda dwa bilety, ale jednak. Idziemy.
W Johor Bahru bilety można do Kuala Lumpur kupić tylko, w sensie zapłacić można tylko kartą, ewentualnie u naganiacza, który, u naganiaczy, którzy tutaj chodzą i te bilety sprzedają. My kupiliśmy właśnie kartą. Wcześniej naganiacz nas złapał, ale jakoś tak wydało się to trochę podejrzane, więc wróciliśmy do kasy tutaj. No i zaraz chyba będziemy musieli się odprawić.
Mamy być pół godziny wcześniej przed w jakimś specjalnym miejscu, gdzie się czeka. Więc zaraz tam się udamy, bo już niedługo mamy e, autokar. Ale fajnie, że kupiliśmy te bilety. Nie są jakoś super drogie. czterdzieści, e, niecałe czterdzieści złotych za podróż prawie czterysta kilometrów. czterysta kilometrów prawie jest do Kuala Lumpur. Spoczko.
Czekamy chwilę na e, autokar, który nas zabierze do Kuala Lumpur i mamy w końcu chwilę, żeby w ogóle powiedzieć wam, co się działo wczoraj. Jesteśmy drugi dzień właściwie w podróży z Bali do Kuala Lumpur. Wczorajszy dzień był jakimś po prostu turbo męczącym pod koniec dramatem. Wyszło wszystko w porządku, ale i tak było ciężko. Przynajmniej po mnie widać to, bo wyglądam jak śmierć.
<laughs> Znaczy na pewno zmęczyła nas podróż, którą zaczęliśmy z samego rana, a zakończyła się równo o północy. Takim jakby najbardziej dramatycznym i nieprzewidzianym przez nas wydarzeniem było to, że okazało się, że hotel, który zarezerwowaliśmy w mieście Johor Bahru, miał rezerwację tylko od godziny, czy można było się tam zameldować tylko od godziny czternastej do szesnastej trzydzieści, czajcie? Hotel, w którym można tylko przez dwie i pół godziny się e, zalogować i wbić, nie? My tam przyszliśmy o dwudziestej trzeciej i mówią, że, że nie, że już naszego pokoju nie ma. Coś niesamowitego.
Już jest pokój wyprzedany.
Widziałem to na Bookingu, ale widziałem też, e, że ludzie pytali, tam często jest jakiś taki spis pytań, pytań które, e, które ludzie zadają.
Fakt tak zwany.
I właśnie było, że można się zalogować później, e, więc byliśmy mega zaskoczeni, wiecie, jest godzina prawie dwudziesta trzecia, mega zmęczeni i musimy szukać nowego hotelu.
A
Na szczęście jakiś ten ziomek, który pracował w tym hotelu, powiedział nam, że sam zadzwonił w ogóle do hotelu, który był po drugiej stronie ulicy i powiedział, że jest tam wolne i poszliśmy, dostaliśmy pokój w tej samej cenie, nawet może trochę lepszy niż ten, który pierwotnie zarezerwowaliśmy, więc wszystko dobrze się skończyło, ale no trochę się nawkurzaliśmy.
ogarnął. Ale strasznie w nim śmierdziało.
Śmierdziało jakimiś dete- detergentami, jakimś strasznym, mocnym detergentem. Ale było generalnie czysto. I to w ogóle to, co jest tutaj w Malezji takiego, z czym się spotkaliśmy, to to, że w każdym hotelu trzeba zostawić depozyt. Jest doliczany podatek.
Znaczy spotkaliśmy się z tym raz, bo właśnie to był nasz pierwszy hotel.
Ale na Bookingu w każ- przy każdym hotelu jest informacja o depozycie, który trzeba zostawić.
Wyobraźcie sobie, że wczoraj w podróży byliśmy od godziny siódmej rano, bo o siódmej byliśmy już na lotnisku. O dziewiątej mieliśmy lot, a w hotelu, do hotelu tego pierwszego, Coconut coś tam, jakiś dramat, dotarliśmy o jedenastej trzydzieści wieczorem, dwudziestej trzeciej trzydzieści. Lecieliśmy z Bali do Dżakarty, z Dżakarty do, do Singapuru. Z Singapuru, w Singapurze mieliśmy parę godzin przerwy i musieliśmy ogarnąć busa do właśnie Johor Bahru, jakoś tak jak się ta miejscowość nazywa. W trasie, kiedy jechaliśmy właśnie tym busem, nagle na przejściu granicznym okazało się, że jest piętnaście minut przerwy. Bus się zatrzymał, wywalił wszystkich z, ze środka i mieliśmy piętnaście minut, żeby przebiec, dosłownie biegliśmy z bagażami, żeby przebiec do, do podziemi, gdzie były bramki, tam sprawdzić paszport, odbić się, wbić, że jesteśmy w Malezji, później znowu dobiec do autobusu, który był już w innym miejscu.
Później, jak wysiedliśmy już na dworcu tutaj w miejscowości, okazało się, że nie możemy złapać Graba. Tego Graba łapaliśmy z pół godziny chyba. Musieliśmy łapać neta w McDonaldzie. Później nie mieliśmy neta, więc też ciężko by się było z kierowcami złapać. W końcu jakiś przyjechał. A kiedy dotarliśmy w końcu do hotelu, to się okazało, że jest sold out i nie ma naszego pokoju. Czujecie ten dramat? No i dalej nie przyjechał. Jeszcze czekamy. Jesteśmy w końcu w naszym autokarze. Za chwilę będziemy ruszać. Mamy półgodzinne opóźnienie.
W ogóle zobaczcie, jaki to jest autokar. Pierwszy raz taki widzę, że e, w ogóle siedzenia są jak jakieś fotele takie w, w domu. Są tutaj podnóżki. No to jeszcze to nie jest jakiś dziw zaskakujący, bo w wielu miejscach takie może spotkać, ale na te podłokietniki takie, że naprawdę się tutaj zmieszczą e, dwie osoby. Są mega szerokie, nawet tutaj, ale co najciekawsze, drugi rząd jest tylko pojedynczy. Nie ma tak, że dwa siedzenia, dwa siedzenia, tylko dwa siedzenia i jedno. Więc spoko, jeżeli ktoś sobie sam podróżuje i nie chce z kimś siedzieć, to może sobie takie jedno wziąć i wykupić. Spoczko. Podobają mi się pierwsze minuty w Kuala Lumpur. Wydaje mi się, że to nowoczesne miasto. Eee, tak, takim plusem dodatnim, że tak powiem, jest miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem bardzo ciekaw widoku z trzydziestego siódmego piętra.
A my zatrzymujemy się na trzydziestym trzecim.
Więc też powinno być nieźle. Wysiadamy właśnie. Wow!
No i pierwsze wejście do pokoju. Kamil, zapalę światło.
Może, może podejść do okna bez zapalonego światła.
<laughs> Ale jaja. Moi drodzy Państwo, witamy w Kuala Lumpur.
Dawno, dawno, dawno naprawdę nie widzieliśmy takiego deszczu, który wypadał z taką intensywnością tak długo, jak tutaj w Kuala Lumpur. Naprawdę fajnie. Mała rzecz, a cieszy.
Przestało padać, więc czas wyjść z hotelu. Naszą pierwszą misją jest kupienie dysku twardego, bo skończył nam się nasz jeden terabajtowy.
Dysku.
Zapełniliśmy go już zdjęciami, filmami.
Nagraniami.
Nie mamy gdzie zgrywać naszych materiałów, które nagrywamy w każdym kolejnym miejscu. I cóż, trzeba go kupić. Mieliśmy go kupić dawno, ale zawsze to odkładaliśmy. No i cóż, musimy go już kupić, że tak powiem, na gwałt w Kuala Lumpur, bo totalnie nam się zapełnił. Nie mamy y, miejsca. To jest pierwsza misja. Druga to pójść coś zjeść, bo jako że padało, nie mogliśmy zjeść normalnego obiadu. Uratował nas sklepik w naszym hotelu, ale to była zupka chińska, więc
Na dole naszego hotelu, którą jedliśmy już drugi dzień z rzędu, dlatego że wczoraj też nie wychodziliśmy za bardzo z hotelu, żeby nadgonić trochę pracę, którą odkładaliśmy przez ostatnich kilka tygodni.
tak, to był bardzo intensywny czas w Indonezji.
Ale to nie są narzekania właśnie, to, są bar-, to jest bardzo intensywny czas.
Tak.
Absolutnie nie narzekamy, było <laughs> fantastycznie.
Tak, ale teraz trzeba y, nadgonić zaległości. I właśnie tak stwierdziliśmy, że może Kuala Lumpur, Malezja to będzie taki dobry czas, żeby tutaj to nadgonić.
I trochę odpocząć, bo przez to, że ten czas był właśnie bardzo intensywny, nie chcemy nabawić się takiego wypalenia, e, tą podróżą, bo to by było chyba najgorsze, a ja coś czuję, że mi się coś takiego zaczęło robić. E, właśnie zauważyłam to chociażby po przyjeździe do Kuala Lumpur. Kamil miał całkowicie inne wrażenia, ale może Kamil sam opowie o swoich pierwszych wrażeniach z Kuala Lumpur.
Wydaje mi się, że w ogóle jest tutaj bardzo czysto, przynajmniej w tym miejscu, gdzie tej części miasta, po której się poruszamy, czyli tak w okolice e, dwóch wież.
Gdzie się zatrzymaliśmy. Jesteśmy od nich niecałe półtora kilometra.
Tak. I naprawdę jest bardzo czysto. Ale widzę, że to jest takie biurowe zagłębie, bo nie ma tu zbytnio ludzi. Nie ma tu jakichś mieszkalnych budynków, hotele, biurowce, więc ciekawe jak jest w innych miejscach. Ale rzuciło mi się w oczy to, że jest na przykład bardzo dużo kuchni z różnych części świata. Wydaje się, że można tutaj naprawdę fajnie, fajnie zjeść. W ogóle to miasto przypomina mi Bangkok, może trochę czystszy Bangkok, ale, ale zobaczymy jak, jak to będzie dalej, bo może to tylko taki fragment miasta, aczkolwiek na tle innych azjatyckich miast naprawdę jest tu bardzo czysto, dlatego to podkreślam, bo zazwyczaj trafialiśmy no, no raczej na syf.
Zdecydowanie czystsze. Moje pierwsze wrażenie z Kuala Lumpur było całkowicie różne.
Przed przyjazdem tutaj i jak przyjechaliśmy do Kuala Lumpur, słyszeliśmy wiele opinii i takich zdań, że to jest bardzo fajne miasto, że w ogóle Malezja super, zdjęcia w internecie są piękne, ale wiadomo, zdjęcia w internecie, a rzeczywistość to są często całkiem różne inne sprawy. Naprawdę wierzę, że Malezja jest piękna, ale szczerze powiedziawszy, po takim miesiącu w Indonezji, dwóch tygodniach na Jawie i dwóch tygodniach na Bali, było mi po prostu, po ludzku, tak strasznie smutno i tak strasznie przykro, że wyjechaliśmy z tej dziczy. Jakoś tak po prostu trochę smutno, ale dajmy sobie czas.
To, co jeszcze rzuciło mi się w oczy, co różni to miasto od innych wcześniejszych, to to, że jest tutaj o wiele mniej skuterów niż w innych miastach. Dominują tutaj samochody. W Indonezji było tak trochę pół na pół, było w każdym razie bardzo dużo samochodów. W Wietnamie to w ogóle same skutery i pojedyncze samochody, a tutaj tylko samochody, więc już jest jakaś zmiana. Poszliśmy sobie coś zjeść, kupić ten dysk i trafiliśmy na e, taką ulicę ze street foodem. Na razie są same owoce, ale już widzę, że jest grill i różne przekąski z grilla. Oj, ośmiornica jest. Ciekawe, ile kosztuje. Ta piętnastaka. Wygląda to całkiem sympatycznie. Tutaj też się rozkładają. Wydaje mi się, że Chińczyków tutaj jest dużo. W ogóle te lampiony są takie trochę, trochę chińskie jakby. Moi drodzy, trafiliśmy na pierożki z kurczakiem. Za piętnaście e, ringgitów in, e, in, nie indonezyjskich, malezyjskich. Czyli w sumie jakieś czternaście właśnie złotych, bo przelicznik jest taki w sumie prawie jeden do jednego, bez paru groszy. Terima kasih. <laughs> Kupiliśmy dziesięć pierogów z kurczakiem. Próbowaliśmy powiedzieć panu, że w Polsce też mamy pierogi i bardzo je lubimy. Ale pani zbytnio nie ogarniał angielskiego i, i chyba nie zrozumiał. No cóż, teraz e, czas spróbować. Chrupiące. Takie trochę bez smaku, ale mamy sos, może będzie lepszy. Spróbuję. Zdecydowanie lepsze. Daję takie trzy plus w skali szkolnej.
Jakieś dwadzieścia minut temu kupiliśmy mango smoothie. Skończyło się chwilę temu. Chodzę i nie mogę znaleźć nigdzie kosza, nigdzie na ulicy, nigdzie w galerii handlowej, w której właśnie jesteśmy. Eee, ale trafiliśmy do miejsca, gdzie chyba znajdziemy dysk, bo wszędzie jest sprzęt komputerowy. Ale ciągle chodzę z tym pudełkiem po smoothie i nie widzę kosza. Ciągle szukamy, ciągle szukamy naszego dysku. Jeden ziomek próbował nam pomóc, ale nic mu się nie udało. W sumie chyba do końca nie wiedział, czego szukamy i tak po prostu chciał zarobić. Eee, ale inny nam powiedział, że tutaj znajdziemy. I faktycznie widzę, że tutaj jest więcej części do komputerów, więc może tutaj. Zobaczymy. Po długich, długich poszukiwaniach na czwartym piętrze galerii w końcu znalazłem kosz i mogłem wyrzucić swoje opakowanie. Masakra. Więcej koszy w Malezji. Więcej wszędzie koszy. Udało nam się kupić dysk. Nie tylko zresztą, bo też kartę pamięci. Eee, nie były jakieś ceny tańsze niż wcale niż w Polsce. Ale powiem wam, że każdy maniak komputerowy, który chciałby sobie coś tutaj kupić w Malezji albo przejeżdżał, to na pewno da się tanie, tańsze rzeczy znaleźć. Powinien tutaj przyjechać. Jest to chyba, nie wiem, z pięć pięter komputerów i innych rzeczy elektronicznych, yy, które można kupić. Jest dużo komisów. O, widzę, że to chyba też róż-, dużo różnych yy, miejscówek związanych z grami, więc yy, naprawdę jest w czym wybierać. My też w kilku sklepach wybieraliśmy, różne ceny były, różne sprzęty mieli. W ogóle sprzedawcy tutaj zagadują teraz po angielsku, dużo sprzedawców zna angielski, więc można się dogadać, podyskutować, zapytać. Jest naprawdę całkiem, całkiem spoczko. My idziemy dalej, bo idziemy jeszcze na zachód słońca, może nam się uda. Taka ciekawostka, nie ma tutaj w ogóle czwórki. Patrzcie, jest jeden, dwa, trzy, trzy A, pięć. Później jest trzynaście A, nie ma czternastki. Później jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy A, nie ma dwudziestki czwórki. I tak samo nie ma trzydziestki czwórki. Czyżby jakaś nieszczęśliwa liczba? Room tour po naszym hotelu rozpoczynamy na trzydziestym dziewiątym piętrze, gdzie znajduje się Sky Garden. Zobaczcie, jaka piękna panorama roztacza się właśnie z dachu naszego hotelu.
Głównym punktem oczywiście są dwie wieże, znane chyba najbardziej w całej e, Malezji, najbardziej znane w Kuala Lumpur, czyli Petronas Tower.
Z tej perspektywy akurat widać tylko jedną wieżę, ale są tam dwie.
Tak. No fenomenalna panorama. Jesteśmy praktycznie w centrum e, Kuala Lumpur. Przypomina mi on trochę Bangkok. Jest mnóstwo wieżowców. Jest też troszeczkę zieleni. Można zobaczyć, że wiele tutaj budynków ma e, baseny. My też mamy basen, ale to za chwilkę.
Sky Garden jest osłonięty dachem. Tutaj zobaczcie, że przed chwilą padało i to do tego stopnia, że nie było widać nic. Wszystko to było zasłonięte ścianą deszczu. Kamil, zjedźmy może niżej i zobaczmy, jak wygląda basen, bo basen jest...
Tak jest.
no, wygląda fajnie.
Są cztery windy. Powiem wam, że czasem naprawdę trzeba się naczekać, aby zjechać na dół. Ale nasza już jedzie. O, zaraz się zatrzyma.
Zmiana planów, idziemy schodami, dlatego że panowie sprzątający windę robili sobie w niej fotki.
W hotelu znajduje się również dwupoziomowa siłownia z pięknym widokiem, otwarta od godziny szóstej do dziesiątej, więc spoczko, teraz jakiś pan sobie ćwiczy.
Jedną rękę.
Tak, ale jest sporo sprzętu, więc naprawdę można się zmęczyć, zmęczyć. Jest tam też taka mała antresolka, więc przypuszczam, że można tam z jakąś matą przyjść z czymś takim, poćwiczyć sobie, sobie e, jakąś jogę, jeżeli ktoś ćwiczy, czy inne takie rzeczy. A my idziemy dalej jeszcze zobaczyć basen. I jesteśmy na basenie, który znajduje się na trzydziestym siódmym piętrze, z pięknym widokiem na Petronas Tower. Jest już trochę ludzi. Basen jest otwarty od szóstej do północy. Jeżeli pada deszcz, to jest zamykany. No naprawdę powiem wam, wygląda to imponująco. Jest tutaj też restauracja tam na końcu, która czynna jest przez parę godzin w ciągu dnia. Tak wygląda druga strona miasta. Basen nie jest jakoś wyjątkowo głęboki, bo ma metr dwadzieścia, ale jest za to długi, szeroki, więc yy, można sobie popływać. Jest gdzie. Można tutaj sobie posiedzieć. Naprawdę jest tu fajna strefa do relaksu, do chilloutu. W hotelu znajdują się cztery małe ogrody. Na jednym z nich, na trzydziestym pierwszym piętrze, jest też parę urządzeń do ćwiczeń. I również z niego rozpościera się piękny widok na centrum Kuala Lumpur, na serce tego miasta, czyli na dwie wieże Petronas Tower i wieżę to po lewej, nie wiem co to za wieża, chyba telekomunikacyjna. Jest tu trochę zielono, jest miejscówka do posiedzenia sobie i do poćwiczenia.
Jak ktoś ma siłę, w tym momencie jest strasznie duszno. Co prawda da radę, ale fajnie, że jest to wszystko zadaszone i nawet w momencie, kiedy całe miasto ocieka deszczem, to tutaj można sobie posiedzieć, poćwiczyć, pochillować.
Ostatnim miejscem, które chcę Wam pokazać, jest miejsce, w którym można sobie przyjść i popracować, tak jak to widzicie za moimi plecami. Jest tam parę osób w tym pokoiku, które sobie siedzą i pracują na kompach. Jest też taka strefa specjalna biznes, ona jest teraz zamknięta, prawdopodobnie trzeba tutaj jakoś coś wypożyczyć, zarezerwować, ale widzę, że jest projektory, jakieś e, głośniki, mikrofony, więc pewnie jakieś spotkania takie bardziej biznesowe, jakieś konferencje małe. Choć też w hotelu właśnie warto wspomnieć, że jest sala konferencyjna, jest też restauracja, jedna na dachu, tam gdzie jest basen, mówiłem, że jest otwarta przez parę godzin i jedna na dole też otwarta przez parę godzin, a na samym dole jest mały sklepik, gdzie możecie zaopatrzyć się w najpotrzebniejsze artykuły spożywcze lub też jakąś małą chemię, więc tak naprawdę można stąd nie wychodzić i sobie w tym hotelu mieszkać. Myślę, że są tu takie osoby, które korzystają, bo cena też jest bardzo przystępna, bo to jedyne sto dziesięć sto dwadzieścia złotych za noc, za nasze dwie osoby, za pokój, więc wydaje mi się, że całkiem spoczko. Boję się bliżej podejść z tą komórką, żeby mi tutaj nie dziabnął, czy nie dziabnie, bo jest kratka, ale tak się boję. No jest sporo osób, ale wygląda to nawet spoczko wśród tych gór.
Takich nauczycieli życzymy wszystkim.